Chodźcie, będzie otwierał skrzynkę.
Cześć kochani, witam Was po świątecznej przerwie. Czas na rozpakowywanie skrzyneczek. Właściwie dzisiaj jest jedna skrzyneczka na tapecie, ale zanim otworzymy skrzyneczkę, jeszcze taki mały chwalipost. Zobaczcie. Kochani, tu taka niespodzianka. Powiększyła nam się ekipa. Maszka urodziła osiem szczeniąt. Wszystkie zdrowe, z czego bardzo się cieszymy. Nie liczyliśmy, że będzie ich aż tyle, ale fajnie, super. Cieszymy się bardzo. To cóż, zajrzyjmy do środka. Klapa w górę. Ja sobie ją tutaj postawię przy ścianie. O. Jesteśmy dzisiaj w studiu, w magazynie strasznie zimno, więc zrobimy tutaj trochę miejsca na stole. Mamy bucik w stylu holenderskim. Oczywiście Holandia, König, też taka nazwa jak niemiecka. Może to też być jako popielniczka służyć. Tutaj macie to łoże na papieroska, motyw kwiatowy. O. Ja tutaj będę te gazetki odkładał na bok. Tutaj mamy piękny mlecznik, też takim błękitnym kolorku, szkło oczywiście. Fajny. Postawimy, miejsca trochę jest. Mam nadzieję, że to się wszystko zmieści. No już dawno nie rozpakowywaliśmy skrzynek kartonu, więc <laughs> nadeszła wiekopomna chwila, jak to mówili w pewnej świetnej komedii. Tutaj mamy taki, zobaczcie, e, fajny, nie wiem jak to nazwać, rondelek miedziany. No było trochę tych rzeczy ostatnio też z miedzi na live'ie. No i pewnie trochę ich jeszcze będzie. Wszystko pozawijaliśmy, tak żeby jak najwięcej rzeczy dojechało całych. E, taki sam wzór tego mlecznika, z tym, że kolor bardziej taki łososiowy, różowy.
Kolejne szkło. Zobaczcie, jaka piękna paterka. Powyginana. Taki fantastyczny kształt. Też taki fiolet. Kolorek. No piękna. Odłożymy ją tutaj. Tak się prezentuje. Zobaczcie. Jeszcze słuchajcie, robię ten filmik w dziennym świetle. Mam nadzieję, że to nie będzie tego przebłysków światła i będzie to jakoś w miarę wyglądać. Bo dzienne światło to dzienne. Tu mamy taki medalion, jakby taką bombkę zawieszoną. Pełne szkło z konikiem w środku. Miałem chyba już coś takiego z ptakiem, z ptakami, nie pamiętam. Ale też fajna rzecz. Okej. Tu nam się pojawia patera prześliczna. Zobaczcie, jakie kwiaty kolorowe. Tak przybliżę Wam. Troszeczkę tutaj widzicie zabrudzona, ale to się umyje. Jeszcze zobaczmy, czy jest sygnowana. Tak, i to jest chyba Schumann. Mhm. Piękna. Może odłożymy ją tutaj w rogu. Aha. Jeszcze sporo miejsca na stole, więc, więc będzie gdzie stawiać. Tutaj nam się pojawia śliczny dzbanek. Takie oto piękne kwiaty. Biała porcelana. Mam nadzieję, że pokrywka będzie. Tutaj macie Wunsiedel, sygnaturę. Też ładny stan. Ja go tutaj na razie odłożę na stół. Poszukamy sobie pokryweczki do niego. No jak mieliśmy gazety, to pakowaliśmy w gazety. Jak nie było gazet, <laughs> to pakowaliśmy w szmatki. I wazonik też o takim kształcie fajnym. Też taka turkusowa podstawa. Sygnowany. Sobie potem tej sygnaturki poszukam, bo nie wiem. Nie znam tej sygnowania, tego sygnowania. Aha.
A tutaj się znalazła pokryweczka. Proszę. Już w komplecie. No piękny jest. Tutaj będzie kolejny dzban. Połączenie bieli z kobaltem oraz złocenia. Też fajne to ucho takie, zobaczcie, zdobione reliefy, taka siateczka u góry na tym kołnierzu. Też fajna sprawa. Też oczywiście poszukamy Eschenbach, sygnowanie. Szukamy też pokrywki. A może odwrócę tak jak tego pierwszego, żeby to fajnie wyglądało. Proszę bardzo. No i jest, jest już. Jest czapeczka. Czapeczka, pokryweczka. Tu jeszcze mamy jakiś zestaw. Trio. Słuchajcie, śniegu dzisiaj mnóstwo, ale fajnie, bo jest zima, jest styczeń. Za oknem śnieg. Zobaczcie, pokażę wam. O, biało. Dobra. Patrzcie, motyw kwiatowy. Ja to wyjmę tutaj na stół. Postawię. Zobaczcie, tak wygląda talerzyk deserowy. Tak wygląda spodek i piękna filiżanka. Sygnowanie też Eschenbacha i komplecik mamy. Już usadowiony na miejscu. Dobrze. Cóż tutaj będzie? A, to wiem, pamiętam. Też śliczna patera. Szkło grube w kobalcie z takimi tutaj kropeczkami złotymi na tym obwodzie, na wierzchu. Tu postawię. Tak wygląda z boku. Śliczna.
Okej. No i wazon jaki piękny. Z jakimś ptakiem kolorowym, kwiaty. Myślałem, że to będzie China, ale nie. Jest to Lenox. Też tej sygnatury nie znam, ale piękny jest. Też w bardzo ładnym stanie. Nie przypominam sobie tego wazonu, ale to pewnie Piotr pakował. To trochę tych zawiniątek tutaj jest. Cóż tutaj? A, to taki pojemniczek kuchenny. Myślę, że na herbatkę. Ja to może tutaj odstawię już na stół. Pokryweczka na wierzch. Jeszcze zerknę na spód. Nie ma sygnowania, ale jest fajne. Nie wiem, może być na jakieś inne oczywiście, nie wiem, przyprawy, na liście laurowe <laughs> może, ale jakoś mi się tak kojarzy, że na herbatkę by było fajnie go użyć. Ok. I jeszcze jedno tutaj się duo nam pojawiło, a to już znacie. No bo były na live'ie ostatnio, wszystkie się rozeszło. Jeszcze mnie pytaliśmy, pytaliście o to, jak ktoś chce. No to bardzo proszę, jest jeszcze jedno. A może jeszcze jakieś się znajdzie, zobaczymy. Piękne. Tutaj mamy kielich też w kobalcie, zobaczcie, z takim grawerem. Taki gałązek, wysoki kielich, piękne szkło. Też calutki dojechał. Więc super. No, zaczyna się ten nasz stół już zapełniać. A tu jeszcze troszkę rzeczy zostało. Żeby jeszcze jeden kielich. Tak. I to też chyba taki sam, z takim samym wzorem. Mhm. Też, też te gałązki. Mamy dwa. Czyli parkę.
Trzeba uważać na niektóre zawiniątka, bo są małe, a w nich mogą być jakieś właśnie takie drobiazgi, które można wyrzucić przypadkowo. To jakieś duo do espresso. Też z takim pięknym złotym wzorem. O. To jest też zdecydowanie tutaj chyba Reichenbach. No słuchajcie, już robi się trochę ciemno za oknem. Nie wiem, jak to światłem będzie, ale jeszcze postaram się przy tym dziennym świetle trochę nakręcić. Tutaj mlecznik, też z tym wzorem, właśnie co ta filiżanka, to duo. Piękne. Jeszcze proszę bardzo, jest cukierniczka z takim oto uchwytem, dużym, okrągłym, jakby taki daszek meczetu. <laughs> Fajne. Taki zestawik nam się zrobił. No zobaczcie, jest jeszcze jedno duo Eschenbacha, to kwiatkowe, śliczne. Mamy dwa. No i proszę bardzo, jest jeszcze dzbanek do tego, nie za duży, ale śliczny. Też w kobalcie, z złotym wzorem, z tą piękną pokryweczką. Już mamy garnitur, plus oczywiście filiżanka. No fajnie to się prezentuje. Jest jeszcze jakaś większa, większa rzecz. Kryształ. Kryształowy wielki wazon. Calutki.
Jeszcze jest chyba na nim jakaś naklejka. Nachtmann, zobaczcie, huta szkła Nachtmann. Markowe szkło tutaj odłożymy. Słuchajcie, chodzę po tych papierach szeleści, jak w lesie bym chodził po liściach. Tutaj znowu coś z miedzi, też taki garnuszek, proszę bardzo. Albo może być to doniczka na jakiś mały kwiatek. I tu mamy jeszcze jedno duo w kobalcie. Tak wygląda spodek. Też mamy dwa, taki komplecik. No to już taki zestaw, słuchajcie, dla dwóch osób do kawki. Zobaczymy. Może właśnie jako zestaw pójdzie. Bo niektórzy właśnie też prosili z Was, żeby też jako zestawy to robić. Też kiedyś już próbowałem i z tego nic nie wyszło. No tu mamy pięknego łabądka, no przepiękne szkło. Sami zobaczcie. Tutaj będzie teraz chyba lepsze światło. Piękne jakie kolory, tutaj niebieski, taki kobaltowy właściwie połączony z bielą. Jest calutki, z czego się trzeba bardzo cieszyć, <laughs> że dojechał w całości. To sobie odłożymy. No już tutaj dno się nam pojawiło, ale jeszcze coś tutaj mamy. Wazon, też szkło grube, w takim fajnym kształcie. Takie szkło przyciemnione. Proszę. O, czegoś nie strącił. Mamy. No tutaj co mamy? Aha, już wiem co to jest. To jest, słuchajcie, stary Kodak. Aparat. Proszę bardzo. To jest tutaj przód. Uchwyt. No różne rzeczy się tutaj trafiają.
Bo też różnymi rzeczami nie gardzimy. <laughs> Nie tylko porcelana. Tutaj jeszcze śliczna tacka. Też Eschenbach, właśnie e, ten sam wzór, który mają te filiżanki. Tu mamy jeszcze piękny barometr, taki marynistyczny. O, w kształcie takiego bulaja. Też fajny. Ostrożnie. Duży jest. Potem go sprawdzę. Cóż to nam jeszcze zostało? Tutaj jakaś śliczna butelka. Okrągły taki brzuch, korkowana. Na naleweczkę jak znalazł. I ostatnia rzecz w skrzynce to jakaś statuetka, ale ciężka. Słuchajcie, muszę poprawić ręką. Słuchajcie, mamy tutaj żubra albo bizona. Jest to pełne szkło. Myślę, że to też kryształ. Tutaj mamy jeszcze jakąś naklejkę. Słuchajcie, ciężko tutaj na ręką obrócić. Tutaj mamy naklejeczkę, ale chyba tyle na tyle nie przybliżę. Potem zerknę, co to jest, ale jest piękna. Może tutaj ją postawimy. Mam nadzieję, że nie spadnie. Zobaczcie, tak wygląda. Jaka jest gruba. Jak taka oderwana bryła lodu. Tak to wygląda. Ok, skrzynka już została opróżniona, więc zerknijmy sobie na stół. Trochę tych rzeczy było. Właściwie stół się zapełnił. Jeszcze mały rzut okiem na to wszystko. Trochę tych przedmiotów, jak widzicie, tutaj się e, znalazło. Proszę, tak to wygląda. Kochani, cóż, bardzo Wam dziękuję. E, poświąteczne rozpakowanie kartonów <laughs> zostało rozpoczęte. A więc do następnego. Cześć.